Hej, hej, witam Was na kanale Charlie'ego i Paris. Charlie i Paris sobie jedzą obiadek. Już kończą. Już zaraz pewnie przyjdą do mnie. <clears throat> Temat na dzisiaj to wychowanie papugi. Tak? W ogóle co to znaczy wychować papugę? Jak się zachowuje papuga normalnie? O czym mogą świadczyć zachowania papuzie? Przynajmniej wybrane kilka z nich. A temat dlatego, że ja najprawdopodobniej jeszcze jutro, być może pojutrze, napiszę kolejną smutną historię na Facebooku. Mianowicie o Arze, która została sprzedana chora ludziom, którzy po prostu myśleli, że no, ta Ara jest taka spokojna, grzeczna. Owszem, no jakby piórka tej Ary nie były za ładne, ptak wyglądał nie za dobrze, ale myśleli, że tak jak jest taka opinia, powiedzmy, że ptak po pierzeniu się wypierze i będzie ładniejszy i będzie wszystko dobrze i tak dalej. No i ten ptak sobie był taki spokojny, za klatką mieszkał w ogóle, bo przecież nie rozrabiał, w ogóle tam siedział, się gapił przed siebie. Otóż, moi mili, właśnie taki spokojny ptak to jest między innymi może być ptak chory. Czyli ptak, który jest spokojny, siedzi, nie jest aktywny, patrzy się przed siebie, nie jest ciekawski, nie rozrabia, to jest zazwyczaj albo ptak chory fizycznie, albo dla odmiany ptak chory psychicznie, emocjonalnie, tak? Czyli jakaś tam forma stereotypii, dlatego że też możemy się spotkać, albo tak zwany złamany ptak, zaraz rozwinę to pojęcie. Możemy się spotkać. Kochanie, a dlaczego ty mi cabusę dajesz? Swoje makaronowe? Całuś na papugą. No, dawaj, będziemy dalej o papuszkach mówić. Jakie to papuszki są niedobre. Chodź, kochanie, chodź, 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 chodź. No, proszę. I wracając do takiego ptaka spokojnego, do tego, co mówiłam, że rozwinę też o tym, że tak zwany ptak złamany. Słuchajcie, ja chciałabym mówić takimi bardzo prostymi słowami, nie używając takiego, powiedzmy, tego słownictwa profesjonalnego, poprawnego, bo ono jest, prawdę mówiąc, trochę skomplikowane, szczególnie kiedy dochodzimy tam kara pozytywna, negatywna i tak dalej. Ja sama w tym się mylę.
Żabciu? Nie, kochanie, sio. To jest takie, powiedzmy, ja takie rzeczy czasem nazywam, że one są celowo komplikowane, żeby taki przeciętny zjadacz chleba sobie tego niekoniecznie mógł zrozumieć i ogarnąć, żeby w tym miejscu, powiedzmy, budować lepszą pozycję dla tych, którzy to ogarniają. Więc ja staram się zawsze mówić bardzo, bardzo prostymi słowami, jak to i nazywać tak, żeby każdy po prostu zrozumiał to, o czym ja mówię. I więc no tu mamy takie trzy główne przypadki, kiedy ten ptak jest taki spokojny, który moglibyśmy nawet określić jako apatyczny, czyli to jest ptak, któremu dolega coś fizycznego, czyli jakaś przewlekła choroba najczęściej. To jest ptak, który jest po prostu zrezygnowany psychicznie poprzez przytrzymywanie go w niewłaściwych warunkach, bądź też ptak tak zwany złamany, nawet powiedzmy to, czyli ptak zastraszony. Ptak całkowicie zrezygnowany, tak? Czyli to jest, <clears throat> możemy porównać takiego ptaka do, znaczy dwa ostatnie przypadki możemy porównać to do, powiedzmy, różnych rodzajów depresji u człowieka. Kiedy też człowiek, nie wiem, on potrafi, powiedzmy, gdzieś tam się snuć, patrzeć się przed siebie, nawet bardzo często ma świadomość tego, że coś jest nie w porządku, natomiast nie jest w stanie tego wziąć w garść, tak? I jak to się mówi. I tak samo się dzieje jakby też z papugami. Więc w tej sytuacji ja chyba myślę, że mamy tu taką pełną jasność, tak? Czyli jeżeli patrzymy na papugę i ta papuga jest taka spokojna, to powinno to być powodem do niepokoju. Natomiast w drugą stronę, co powinno być powodem do niepokoju, więc to są zachowania, taka powiedzmy stereotypia, tak? Bardziej profesjonalnie to się nazywa, czyli to są zachowania, takie przejawy właśnie choroby psychicznej u papugi, kiedy papuga, nie wiem, wykonuje jakieś ruchy, które powtarza cały czas, czyli na przykład, nie wiem, ciągle się drapie, ciągle chodzi w jedną i w drugą stronę. Jest taki słynny filmik takiej Amazonki pięknie śpiewającej w takiej małej, okrągłej klatce, <clears throat> która tam się tak kręciła, powtarzała cały czas ten sam ruch, to jest klasyczna właśnie stereotypia. I wtedy, żabciu, ale no dobrze, no to siedź. No to siedź, siedź, bo to przecież byłeś grzeczny, tak, mnie nie zaczepiałeś.
I to jest na pewno niepokój, jeżeli ptak jest agresywny, szczególnie jeżeli ta agresja jest na tak zwanym pustym miejscu, tak? Czyli wszystko w porządku, a ptak niby wszystko w porządku, ale nigdy nie jest w porządku, kiedy ptak się zachowuje, powiedzmy, niewłaściwie, a ptak na przykład potrafi atakować. Tylko tu też bardzo dużo trzeba rozróżnić, tak? Dlatego, że też mogą być jakieś powody zupełnie inne, tak? Na przykład może być chociażby w okresie godowym, a my wchodzimy gdzieś na terytorium, które ptak uważa jako swoje terytorium, żebusia, no, sio. Jako swoje terytorium i wtedy zaczyna bronić tego terytorium, tak? W takim okresie hormonalnym. I no, takich sytuacji może być bardzo wiele. Ja nie będę tu przytaczać przykładów, bo to by najlepiej było odwrotnie jakiś przykład rozpatrywać i go tam po kolei analizować i sobie tłumaczyć. Co też nie zawsze wychodzi dobrze, wystarczająco, dlatego że nie zawsze mamy wystarczająco pełne dane do tego, żeby dobrze przeanalizować. No ale coś tam możemy zawsze powiedzieć. Więc agresywny ptak, ptak, który zachowuje się właśnie w taki sposób, który by wskazywał na problemy psychiczne. Oczywiście ptak, którego gdzieś tam wykręca, tak, no to są jakieś neurologiczne, dobrze mówię, to takie kłopoty, więc to jest niepokojący element. Z czego w ogóle się bierze agresja? Agresja zazwyczaj bierze się z frustracji. U papugi jest tak naprawdę bardzo łatwo frustrację, a szczególnie jeżeli ta papuga nie realizuje swoich podstawowych potrzeb. Czyli podstawowa potrzeba to jest na przykład jedzenie. Podstawowa potrzeba to jest na przykład właśnie potrzeba żerowania. Tylko że tu może to też rozwinąć się w innych też kierunkach. Nie tylko taka powiedzmy frustracja, która potem spowoduje agresję, ale też mogą być różne inne jeszcze tam zachowania związane właśnie z brakiem zajęć i taką rezygnacją. Czyli na przykład właśnie kolejna potrzeba, potrzeba relacji, realizacji jakby tej relacji, tak? Bo to nie chodzi o to, że papuga nie ma tej relacji, bo jeżeli papuga nie ma drugiej papugi, w szczególności kiedy papuga jest ręcznie karmiona, ona nawiązuje relację z człowiekiem, uzależnia się od tego człowieka, ale chodzi o możliwość realizacji, tą taką ciągłą.
która dla papugi jest normalna. Czyli papuga sobie chce przebywać ze swoim partnerem 24 godziny na dobę. I jeżeli my zostawiamy chociażby na czas snu tą papugę, no to wtedy jakby no wiadomo, że ta papuga się nie realizuje, się nie spełnia. Więc w tym momencie mamy, dlaczego papuga jest frustrowana. Oczywiście to są takie bardzo, bardzo podstawowe przykłady. Te przykłady są w realnym życiu, one są znacznie bardziej złożone, ale tak, żeby nadać kierunek temu, jak to się dzieje. I teraz ja po raz kolejny nagrywam film w czasie, kiedy papugi właśnie są takie upierdliwe dla mnie. A to jest spowodowane zazwyczaj tym, że jak mnie nie ma w domu i ja przychodzę do domu, papugi tam zjedzą, no i chcą spędzić ze mną czas. I przychodzą po prostu do mnie, tak? I teraz <laughs> jak należałoby w tej sytuacji się zachować? No na pewno nie odganiać te papugi, na pewno nie próbować jakby te papugi w jakiś sposób tępić, bo on przecież nic złego nie robi. Przychodzi moja Paris i daje mi buziaki, tak? No jakbym Charliego chciała zabrać, no to on oczywiście się bulwersuje i krzyczy, bo on chce tu siedzieć, on grzecznie, on siedzi na ramieniu, chce siedzieć, a ja go chcę odgonić, no. I on protestuje, to jest też normalne, to papuga komunikuje, co ona chce. Natomiast tak jak widzicie, ja papugi łapię bez problemu za dziobę, a to już nie są pisklaczki takie poniżej roku, gdzie takie rzeczy przechodzą, jak w słynnym filmiku, do którego ja robiłam polemikę, że czy papugi są niebezpieczne, bo to nie jest żadna sztuka takiego pisklaczka sobie, który ma, nie wiem, 4, 5 miesięcy, pół roku, 7 miesięcy, mówimy tu głównie o arze, ja mówię, żeby sobie wsadzić palca do dzioba. To jest żadna sztuka. Natomiast takiej papudze, która już zaczyna sobie gdzieś tam powoli dorastać, tak, która ma 1,5 roku, 2 lata, 3 lata, Charlie ma ukończone 3 lata, no to już nie jest taki hop siup. Albo tak coś z dzioba odebrać, jak ja teraz odebrałam Paris ten. To ta papuga, <laughs> no, żeby nie ugryzła, to rzeczywiście z tą papugą trzeba mieć całkiem fajną relację i dość dużo zaufania. Zarówno człowiek musi mieć i dla papugi, i papuga do niego. I mało, niestety mało znam sytuacji, gdzie ludzie są w stanie funkcjonować z papugami tak, żeby ta papuga ich nie gryzła do krwi, żeby tego się nie zdarzało sukcesywnie, sporadycznie i dosyć często, gęsto. Zawsze jest przyczyna, to nie jest tak, że to się dzieje bez przyczyny. I tak jak mówiłam, to jest albo przyczyna właśnie tej samotności, to tak naprawdę to, co się mówi o wychowaniu, które innym kojarzy się z ustawianiem tej papugi, czyli z taką tresurą. Słuchajcie, papuga kompletnie do tego się nie nadaje. Kompletnie się nie nadaje.
Z papugą można wypracować wiele prawidłowości, ale na pewno nie poprzez tresurę. Ja w ogóle nie wiem, skąd u ludzi bierze się taka ta potrzeba tresury tych biednych papug. Kurczę, nie wiem, być może te osoby po prostu doświadczają tego w swoim życiu codziennym, tak? Chodzą do jakiejś tam roboty, gdzie nie mogą sobie wyjść na herbatę, muszą się pytać, jak nie, to nie. Tak? I chcą to samo wprowadzać wobec słabszych innych, jak przychodzą do domu. Prawdopodobnie tak, no bo czym innym jest, jeżeli my mamy do czynienia z jakąś nieprawidłowością, którą musimy opanować i wtedy używamy też różnych środków, tak? Ale czym innym jest zwierzę, które ma swoją naturę i my chcemy tą naturę gdzieś tam w jakiś tam sposób stłumić, no bo inaczej, na pewno inaczej należy podchodzić, nie wiem, do psa, inaczej do dziecka, inaczej do papugi, inaczej do konia, chociaż ja akurat na koniach to się nie znam, tak? Znam się tyle, że są ładne i ja je lubię, natomiast nigdy nie miałam do czynienia, kiedyś jechałam na koniu i gdzieś tam głaskałam, ale nigdy nie miałam do czynienia z końmi, ale zakładam, że to są <laughs> zupełnie inne zwierzęta i jestem przekonana, że się nie mylę. Więc jedne zwierzaki są, tak jak na przykładzie psów, one są bardziej podatne na tresurę. Jakieś na pewno jeszcze będą gatunki, które też będą. Natomiast papugi akurat nie. I to całkowicie nie. Z papugą im bardziej nie wolno, to tym bardziej papuga chce. Co nie znaczy, że nie trzeba być konsekwentnym. <laughs> Tak jak mówię, tu są potrzebne konkretne sytuacje, żeby po prostu konkretnie je analizować. <clears throat> Więc grzeczna papuga, słuchajcie, jak na papugę, to szczęśliwa papuga przede wszystkim. I jeżeli papuga jest szczęśliwa, jeżeli papuga ma swoją tożsamość, ma swoje zajęcia, ma swoje zainteresowanie, lubi swojego opiekuna, to to jest papuga właśnie taka, powiedzmy, najgrzeczniejsza. To jest papuga, która przede wszystkim człowieka nie krzywdzi na co dzień, czyli nie gryzie, nie jest nieprzewidywalna. To jest papuga, oczywiście poza okresami takimi hormonalnymi, tak, bo to są zupełnie inne okresy i nie możemy tu wszystkiego jakby brać jednym ciurkiem. To jest papuga, która nie drze się bez przyczyny, tak? Natomiast musimy też jakby brać pod uwagę to, że papuga to jest zwierzę głośne. Tak jak słyszeliście, no to jest kurczę normalne, że ta papuga się odzywa. Właśnie taki ta papuga ma rytm, znaczy taka jest, to jest istota tej papugi, tak? I tak samo jak pies, jak słyszy coś, jakiś hałas, pies szczeka. No oczywiście, no, możemy usiłować zabraniać psowi szczekania, no ale to chyba nie o to chodzi. Gdzie też nie o to chodzi, żeby pies ujadał, prawda? No i tak samo jest z papugami. Nie o to chodzi, żeby ta papuga się darła, ale też jakby no, musimy uświadomić sobie, że no, ta papuga wydaje dźwięki. To jest właśnie tej papugi dźwięk.
I jeszcze tak a propos tej tresury, ja mi się tak skojarzył taki pan od Loryski z grup papuzich, który tego ptaka stawiał w transportówce na podłodze, stosował tego typu metody, tego typu rozwiązania. I udało mu się opanować tego ptaka, wychować, jakby to co niektórzy powiedzieli, gdzie po jakimś tam roku czy półtorej latach znowu jest post, że wracamy do starych metod, bo znowu ptak gryzie. No i generalnie konkluzja jest taka, że ten pan obcuje ze swoim ptakiem, takim małym ptaszkiem, obcuje w rękawicach. Więc no, ja nie wiem, czy to jest świadczy o dobrym wychowaniu i o tym, że to jest, że te metody są dobre, <laughs> tak? Jeżeli ptaka właściciel się boi, tak? Bo właśnie chodzi o to, żeby z tym ptakiem umieć się dogadać, a nie żeby umieć tego ptaka, nie wiem, wylać na niego kubek wody i żeby ptak się bał. Kurczę, no to chyba to nie o to chodzi, tak? I o, tak jak teraz już mi ptaki trochę przycichły, Charlie już zadowolony jest, że on tu się prezentuje pięknie. Nie wiem, czy oni nie będą mieli zaraz takiej popołudniowej drzemki po obiedzie. Jak trochę poszalałem. <clears throat> Także to jest taka zapowiedź z mojej strony. Tak jak wspominałam, ja jak opublikuję tą historię, jak pani została oszukana, tak naprawdę sprzedano jej chorą papugę, tą taką spokojną, cudną, od której ja zaczęłam, to ja jeszcze zrobię film, do którego ja dawno się przymierzałam, czyli film o ręcznym karmieniu. I zapewne jeszcze coś więcej powiem właśnie o tym takim wychowaniu, zachowaniu papug, na co zwracać uwagę, jak obserwować papugę.